Cześć, witajcie, z tej strony Rolpaweł dwa jeden. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w świniarni i lecimy z dalszymi pracami. Tutaj tata mi zrobił tam dziurę i, i dzięki temu nie, nie musi iść przedłużacz przez podwórek, tylko od razu bezpośrednio do, od warsztatu do świniarni. Ja teraz ciągnę przedłużacz, bo musimy obkuć beton. Bo i nastały nowe plany na to, jak robić będziemy. I są one o wiele lepsze. Bo dzięki temu wejdzie na długość już piętnaście sztuk. Więc to jest giga plus. A także będzie tu więcej miejsca. No, ale to ten. Zaraz się wszystko wam powiem. Powiem wam kiedy indziej. Bo dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie kucie betonu. Musimy wykuć gdzieś od dotąd to beton, tylko po długości tutaj. O tą część. Z tego powodu, że tutaj będzie robiony taki, nie wiem jak wam to powiedzieć, taki rów na fundament, tak jakby, żeby wstawić w to słupy, zalać betonem, bo tutaj będzie paszówka. Ta drabina paszowa będzie sięgała. I będziemy musieli jeszcze szpadlem wykopać rów. Dobra. Sprzęt jest, wszystko jest. Oby prąd dobrze chodził. Dobra. Jest maszyna ulubiona. Lecimy. <laughs> Tak to mogę robić, kurde. Widzicie, jak to odchodzi? Ledwo to się dotknąłem. I już leci. Nagrywa się, nagrywa. Dobra. Tu ładny kawałek, taki fajny. To jego akurat tak. To się samo kruszy już, kurde, jakie to pogniłe. Dobrze będzie chociaż ten kopać. Tyra. G, D, ja, jak to wygląda. Powiem wam.
O, twardy. O, powoli to odchodzi. Tu akurat kucia. To całe nic. Więcej będzie kopania. I to ciężkiego. Bo już ja czuję tutaj młotem, jak się wbijam w ziemię, że to już waży. Więc będzie nie ciekawe. Jeszcze ziemia, nie ziemia, tylko to. Koły jakieś drewniane, kurde. Wszystko tutaj. Chciałbym przeprosić, że nie było wcześniej filmów, ale nie było z tego powodu, że po prostu było co nagrywać. Tak mówię o pracach w polu. Było nagrywać pracę w polu, tylko że nie miał ich kto nagrywać, wiecie. Bo ja prac cały czas robiłem. Jednym słowem taki zapiernicz był. I niestety nie dało się tego nagrywać za bardzo. Za co bardzo przepraszam. Ale teraz będę się starał z tej obory nagrywać. Z tej naszej budowy tutaj. Odcinki i zobaczymy, no. Aby to trwało. Żwir przywieźli. Dwie patelnie żwiru. Tutaj z obok. Obok takiej naszej żwirowni takiej. Niedaleko mnie, tam z pięć kilometrów, coś takiego. W miejscowości z Nowowoli. Chyba. Tak, chyba z Nowowoli. Żeby was nie okłamać, to teraz po sześćset pięćdziesiąt za patelnię żwiru. Trochę na tym ceny poszły w górę, bo rok, dwa lata temu płaciliśmy po pięćset chyba za patelnię, a rok temu jeszcze na jesieni to już było sześćset. Ale jeszcze tragedii takiej w sumie to i nie ma. Kukurydza już jest posiana. Trzy hektary w tej naszej.
Jak widzicie, ja już kopię. Już dużo wykopałem. Tak około siedmiu, ośmiu metrów. Jeszcze zostało, wychodzi na to z sześć. Sorry, nie sześć, a tak cztery. Cztery wzdłuż. Jeszcze tam do ściany dwa ponad. I no. Na początku, jak zaczynałem kopać, to tam walkę miałem z kamieniami u dołu. Kamień na kamieniu. Ja psa to wymyśleliśmy, że to mogły być jakieś stare fundamenty. Bardzo, bardzo stare fundamenty. Typ może jakaś dawniejsza piwnica albo coś takiego. I po prostu mój dziadek tego nie widział, jak robił to w świniarni i tyle. A teraz jak ja tu kopię na głębokość około, no tak sześćdziesiąt, no może mniej, pół metra, sześćdziesiąt, coś takiego. Po kolano. <coughs> Po kolano. No to akurat się dostaje do tego. Mozolnie idzie to, szczerze wam powiem. Ciężko i mozolnie, kurde. Dobrze chociaż, że tutaj chłodniej, a nie tak jak na podwórku cieplutko. I no. Powiem wam, że tu twardo dosyć. Nie wiem, co to za ziemia, jak to się nazywa. Ale kurde, tak twardo, że aż szpada się ciężko bije. O, kamień tutaj gdzieś znowu. Diaska z tymi kamieniami. Tu już jednego kloca z godzinę wyciągałem. O tamtego. Kurde. Ciężko było. Ledwo co go łomem wyciągnąłem. A sam to go nie uniosę. A jeszcze tak siedział chamsko, że już w ogóle. Na szczęście udało się. I no, kopiemy dalej.
Odnośnie pytań, yy, dlaczego, bo zmienia, powiem tak, pozmieniały się plany na budowę i to nawet sporo wam powiem się pozmieniały. I gdyż ponieważ nie będzie tych wszystkich słupów betonowych, tylko postawimy metalowe. Tamte są metalowe. Będą metalowe z tego powodu, że są mniejsze i zajmują mniej miejsca. I dzięki temu i od razu one będą przesunięte, nie tak jak one tutaj jest ten słup, tylko będzie to przesunięte gdzieś dotąd, tak powiem. Dotąd. Gdzieś o tutaj będą te słupy, no. I dzięki temu nam się zwiększa ilość miejsca u byków. Byki będą miały po prostu więcej miejsca. Jest też tego kolejny plus, bo będzie do czego tak jakby przyspawać albo przyczepić te wygrodzenia. Jest też także kolejny plus. Łatwiej będzie wybierać obornik. Bo tutaj jakbyśmy musieli jeszcze przecież oczywiście to dolać te słupy, to to już byłoby w ogóle koniec byłby sześćdziesiątką tutaj jeździć, jednym słowem. A tak jakby teraz mamy ponad pół metra więcej, więc już jest tego luzu. I znowu paszówka. Nie będzie już dotąd, ale już będzie dotąd. Mamy tutaj tak do tamtego słupa, odkąd się będzie zaczynać, jedenaście metrów paszówki. Wie, i jeszcze tutaj plus. Więc liczyliśmy, że będzie tak jakby z tatą siedemnaście tych byków. siedemnaście byków tutaj będzie dało radę zjeść. Znowu się pozmieniała drabina paszowa. Nie będziemy sami spawać, tylko będzie po prostu taka drabina paszowa zatrzaskowa. Nie wiem, jak się to dokładnie mówi, ale ja mówię zatrzaskowa. Że załóżmy, byk wsadza głowę, przesuwa się taki, taką rurę i się jemu głowa zatrzaskuje i byk nie ma prawa wcale wyjść. I to będzie nam pod, specjalnie my to będziemy kupywali do takich na przykład szczepień, czy zakolczykować, czy coś takiego.
A to możecie zobaczyć, wielu rolników to stosuje. Wychodzi tak około po yy, osiemdziesiąt centymetrów na głowę. Na sztukę. Dobrze mówię? Dobrze mówię. osiemdziesiąt centymetrów na sztukę. No to dobrze będzie, bo byki nie będą tak jakby się bruły za bardzo obok siebie, nie będą za blisko i będzie każdy miał jak jeść. Więc to, to są tego też i plusy i minus, minusy. No. Znowu dzięki temu, że jest dłuższa paszówka, do, do tak jakby tego słupa, będzie łatwiej ze sprzedażą. Też. Bo robimy tak, że wganiamy je na paszówkę. Byki. O za to przez tą bramkę. Wganiamy na paszówkę. Tir się ustawia. Za-, otwieramy tak jakby o tą bramę, że będzie przy tym słupie do tej, do środka. I o tą bramkę też do środka. Tutaj się da wtyka żerdek tak pomiędzy nimi. I będzie można sobie wjechać tam z tyłu ciągnikiem i tak jakby wszystkie je pchać na tira. I nie będzie, że żaden byk ucieknie, ani że potrąci człowieka, więc to też jest giga plus. Bo prawie, że nie będzie trzeba wchodzić do tych byków. Kolejny plus tego, że będzie, że będzie ta paszów, że będzie więcej tu miejsca dla byków, że będą te słupy metalowe, to taki, że nie będzie trzeba wchodzić do, wchodzić do tych byków przy ścieleniu. Tylko się kupi większe widły, dłuższy drążek i wszystko tutaj bele sobie stawia się na środku paszówki i się powrzuca wszędzie. Więc to jest już w ogóle bardzo dobrze.